Tarot. Większość ludzi w stosunku co do Tarota chciałbym tutaj nadmienić, że większość ludzi po prostu nie potrafi formułować pytań i to jest duży i zasadniczy problem, ponieważ jeśli jest natłok pytań, osoba nie potrafi sprecyzować dokładnie danego pytania, to odpowiedź wówczas będzie chaotyczna. Będzie chaotyczna i tarot nie będzie udzielał odpowiedzi takich związanych jakby z życzeniami danej osoby. Nie do końca również trzeba się liczyć z tym, że udzieli jasnej i rzeczowej odpowiedzi. Chciałbym zaznaczyć, że większość odpowiedzi, również informacji, jakie otrzymuję od osób pytających, to są informacje do tych osób. To nie mi jest rozumieć i wchodzić w życie danej osoby, gdyż ja tak naprawdę odcinam się od danego życia. Ja przekazuję informacje wyłącznie na takiej zasadzie, by były do danej osoby. Nie by rozkładać na czynniki pierwsze całą wróżbę, bo im bardziej musicie to zauważyć, osoby właśnie, które mnie tutaj proszą o karty, im bardziej wchodzę w dany temat, odgrzewam go zaraz na przykład na świeżo, ile ma lat, czym się zajmuje, gdzie mieszka, kiedy go spotkam. To jest trochę takie irytujące, bo to nie jest tak, że w jednym wyłożeniu udzielę odpowiedzi na multum pytań w jednym pytaniu. No to proszę, kurczę, no nie wiem, trzeba trochę pójść po rozum do głowy, jakiś dystans wyrobić, bo potem będziecie otrzymywać informacje, które nic nie będą wnosiły, a wręcz będą po prostu pogarszały otrzymanego tarota. Nie będziecie go kompletnie rozumieć. Wpierw zrozumcie siebie, własne potrzeby, a dopiero potem formułujcie pytania. Musicie mieć to na uwadze, bo odpowiedzi wówczas będą padały, będą chaotyczne, będą nie trzymające się kupy. Jeśli człowiek jest rozchwiany psychicznie, emocjonalnie, stawia próżne pytanie, raz, drugi i trzeci, nawet powiela, po prostu tylko w innej formie, to będziecie za każdym razem otrzymywać takie same odpowiedzi albo zbliżone po prostu. Trzeba po prostu szanować informacje, które ja Wam przekazuję. To sam czas jest tutaj najważniejszy i to czas będzie weryfikował i weryfikuje przeważnie z natury te informacje. Nagrywam właśnie ten film w takim sensie, by prosić osoby, które są moimi klientami, by naprawdę na spokojnie formułowały pytania, nie na zasadzie, że w jednym pytaniu jest 10 innych, bo to do niczego nie będzie prowadziło. Nie zależy mi tutaj akurat, to pieniądze nie są na pierwszym miejscu, nie są najważniejsze. Wytracicie podwójnie. Wytracicie podwójnie. Nie rozumiecie wówczas otrzymanych informacji, ponieważ nie jesteście jakby wewnętrznie spójni w stosunku do tego, czego oczekujecie względem kart Tarota. Naprawdę przyznam wam, że to jest bardzo irytujące. Powiem brzydko, nawet mnie to wkurwia. I chciałbym czasem niektórym osobom powiedzieć dziękuję po prostu. Kierując kompletnie do innych osób. Do innych osób właśnie, które również kartami się zajmują. I ten. Cierpliwość i uwaga tutaj to jest taki złoty środek. Cierpliwość, uwaga, ale to też taka równowaga wewnętrzna i psychologiczna, psychiczna.
To musicie pamiętać, to nie są informacje dla mnie, tylko informacje skierowane wyłącznie do Was. I jeśli ich nie rozumiecie w danym momencie, w danej chwili, tak, to musicie się liczyć z tym, że potrzebny jest czas, by te informacje mogły ugruntować się w waszym życiu. Nie jestem, mówię, takim czarodziejem, który w cyrku występuje i na życzenie po prostu osób, które biją brawo, tak? Wyczarowuje kurwa z kapelusza, nie wiem, 10 tysięcy wężów czy baloników, bo osoby, które po prostu obserwują cały spektakl, mają to w głowie. Nie, musicie po prostu przyjąć nastawienie kompletnie obiektywne, nawet w pewnym stopniu zdystansowane. Bo to nie na tym polega. Jeśli informacja, jeśli pytanie nie będzie tutaj jakby właśnie sprecyzowane, określone, tylko będzie zadane takiej z próżnej ciekawości, z widzimisię, to taka sama będzie odpowiedź. Musicie się z tym liczyć. Zajmuję się kartami już kupę lat, od 96 roku, ja to często powtarzam. Wiedza i doświadczenia z tego zakresu zebrane są autentyczne, są prawdziwe. Ludziom się karty moje sprawdzają, również zdolności jasnowidzące też w to wkraczają, gdzie pojawiają się wizje, obrazy, często przeze mnie niezrozumiałe. Jednak no, mam w sobie coś takiego, że no, niechętnie często odpowiadam na pytania w jednym pytaniu, gdzie pada 10 innych, tak? Gdy kobieta z założenia pyta, kiedy poznam miłość mego życia, skąd będzie, w jakich butach będzie chodziła, jakim będzie jeździła autem, czy będzie bogata, czy będzie biedny, czy będzie bogaty, czy będzie biedny, w której minucie może będzie się śmiał. No <clears throat> to są banalne pytania, to są śmieszne po prostu, śmieszne, samo nastawienie w ogóle jest bardzo niepoważne. Tarot tutaj też podkreślam, to nie jest zabawka. To nie jest zabawka.
Jeśli chcecie sobie się zabawić, to sobie zagrajcie, powróżcie sobie kartami do kart klasycznych, nie wiem, powróżcie sobie rozkładając pokera na przykład i tak dalej. Specjalnie nagrywam ten film, by uczulić ludzi, którzy są moimi klientami, na ten właśnie zasadniczy fakt, że jeśli pytanie musi być sprecyzowane. Osoba stawiająca pytanie musi być pewna tego pytania, musi być wewnętrznie przekonana do słuszności tego pytania, nie mając innych pytań w głowie. I również musi się nastawić na to, że odpowiedź może paść jakakolwiek. Nie związana z życzeniami klienta, klientki, tylko po prostu obiektywnie nastawić się na wszelkie informacje, jakiekolwiek będzie dana osoba otrzymywała. Sama osoba pytająca musi zachować dystans. Bez zachowania dystansu w stosunku do udzielonych odpowiedzi kart Tarota, ta osoba będzie się gubiła, będzie się plątała. Będzie bardzo szybko również zapominała o tym, co karty Tarota przekazały. Będzie wtedy... No, to musi być spokój. Spokój i opanowanie przy stawianiu jakiegokolwiek pytania, jakiejkolwiek formy pytania, tak? No i cierpliwość. To nie jest tak, że jak powiem, przekażę informację, to że już następnego dnia, nie wiem, listonosz zapuka do drzwi i powie, oto się pani właśnie dzisiaj spełni, tak? Jako potwierdzenie. Tak więc dziękuję za uwagę w tym temacie.